Coraz bliżej beatyfikacji księdza Jerzego Popiełuszki. Dzięki osobistej interwencji papieża Benedykta szesnastego proces beatyfikacyjny kapelana Solidarności uległ nagłemu przyspieszeniu. Po głosowaniu w komisji kardynałów papież wyda zgodę na ogłoszenie dekretu o męczeństwie polskiego kapłana. Wkrótce potem ustalona zostanie data beatyfikacji.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku we wsi Okopy koło Suchowoli na Podlasiu. Po maturze wstąpił do Wyższego Seminarium Duchownego w Warszawie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku otrzymał święcenia kapłańskie z rąk prymasa Polski, księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego. Potem pracował w parafiach w Ząbkach, Aninie i w Warszawie. Od sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku był organizował msze święte za ojczyznę, na których gromadziły się tłumy ludzi. Z powodu swojej działalności był prześladowany przez władze komunistyczne. dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku ksiądz Jerzy został uprowadzony.
The news of Father Popiełuszko's death was announced as of We Shall Never Forget promised an intensive investigation to find.
jedenaście dni później podano informację o odnalezieniu jego ciała w Wiśle. Zabójcy są już na wolności, a do dziś nie wiadomo, kto wydał rozkaz zamordowania kapłana.